Dziś wyjmiemy kartę na dzień osiemnasty październik dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I zobaczymy, jakie energie będą krążyły, którymi możemy się zainspirować, w jaki spom-, w jaki sposób mogą nas wspierać, wspomagać, pomóc, tak? Zobaczymy. Przełożymy na trzy i trzy karty. I karta rada. A więc do przeszłości odchodzi coś takiego jak taka stabilność, ale znaczenie tego słowa jest inne. Taka bycie takim troszeczkę sknerą, nie kupowanie niczego, yy, oszczędzanie przesadne, to odchodzi do przeszłości. Dlatego, że pojawiła nam się kobieta, królowa denarów. Może to być energia, tak? Taka energia, to nie musi być kobieta, to może być mężczyzna. I ona, będąc w postawie takiego pustelnika, czyli zrozumienia pewnych rzeczy, że yy, samo oszczędzanie, samo takie yy, odmawianie sobie rzeczy nie jest dobre, tak? Nie jest dobre y, dla niej, dlatego stwierdziła, że trzeba żyć. Zobaczcie, jaka ta królowa denarów jest piękna. Ten kosmyk na czole włosów, yy, to światło bijące z jej tak jakby trzeciego oka, także ona ma intuicję. Ona ma intuicję, ma pomysły, tak? I potrzebuje trochę czasu. Patrzcie, jaka piękna jest ta karta. I potrzebuje trochę czasu bycia w samotności, aby spojrzeć na wszystko, co dzieje się w życiu z innej perspektywy, tak? Bo pokazała nam się tu karta wisielca. Tak, zobaczcie, karta wisielca. I ten człowiek yy, figlarnie, moim zdaniem, wygina się na tej linie, ale tu chodzi o to, żeby spojrzeć z innej perspektywy.
Nie odwrotnie, tak czy nie, tylko z innej perspektywy znaleźć, znaleźć źródło nowych możliwości, tak? Nowych możliwości. Spojrzenie właśnie na, na tą czwórkę denarów, która odchodzi do przeszłości w sposób taki, nie żałuje sobie yy, na swoje pasje, przyjemności, tylko dlatego, ponieważ chce żyć, chce doświadczać, tak? Więc yy, w tej postawie pustelnika myślę, że ona zmienia swoją perspektywę spojrzenia na pewne rzeczy, myślenia. Ja dopowiem tutaj jeszcze, dlaczego pustelnik, tak? Dlaczego pustelnik? Wyciągniemy jedną kartę. Bo tu był konflikt, tak? Wewnętrzny konflikt. Czy ja mogę sobie na coś pozwolić, czy nie mogę sobie na coś pozwolić? Mam oszczędności, ale mam kilka wyborów, tak? Albo to, albo to, albo coś innego. Ale tak, to takie y, przeciskanie do siebie, oszczędzanie odchodzi do przeszłości, ponieważ tu coś się zadziało, tak? Zadziało się coś i ta kobieta czy mężczyzna w tej energii stwierdzili, że czas po prostu być sobą. Czas być sobą, czas zająć się sobą, czas tak rozdzielić finanse, aby starczyło na wszystko. Dlaczego spojrzeć z innej perspektywy? Bo mamy tu, mamy tu księcia jakby buław, tak? To jest osoba, która pędzi. Ona pędzi na koniu. Na tej karcie akurat ta buława zwrócona jest w tą samą stronę, co głowa, tak? Tego rycerza. Więc on jest gotowy do działania, gotowy do walki o coś, ale w jaki sposób? On nie chce być w konflikcie wewnętrznym, tak? Tak, on chce umrzeć. Czyli śmierć, tak jak mówiłam, śmierć energii, która jest w konflikcie wewnętrznym i nie wie, Ma określoną, yy, określony jakiś yy, podstawę taką, tak, do życia finansów i nie potrafi, nie potrafi zarządzać w taki sposób, żeby czerpać z tego też przyjemności, mieć dla siebie jakieś, tak, przyjemności. Więc tu zachodzi transformacja. Spojrzenie z innej perspektywy na tą właśnie, na ten konflikt wewnętrzny, gdzie potrzeba jest wyciszenia i spokoju. Tu pojawia się mężczyzna, który jak gdyby on pokazuje, że można spojrzeć z innej perspektywy i dochodzi do transformacji. Jaki jest tego wynik, tak? Jaki jest tego wynik? Proszę bardzo. Sześć kielichów. A więc patrzenie w przeszłość jest tylko wspomnieniem, tak? Jest wspomnieniem, bo ona chce zmian. Tak, ta osoba, ty chcesz zmian, tak? Dlaczego? Bo tu jest koło fortuny. I albo wrócisz do przeszłości i zostaniesz, yy, tak, w tej energii, energii skąpca, o, że tak powiem, skąpca, yy, takiego, który yy, oszczędza tylko pieniądze, a nie korzysta, nie korzysta z życia, tak? Ale jednocześnie musi mieć umiejętność, tak jak ta kobieta denarów, radzenia sobie z podziałem tych pieniędzy, zrobienie sobie kilka kupek, co jest ważne, co jest mniej ważne, co jest najważniejsze, tak? I to, co zostaje, przeznaczam na przyjemności, na swój rozwój, tak? Tak, widzę to w tych kartach. Dlatego pokazało nam się koło fortuny, czyli zmiana, zmiana. Zmiana w którym kierunku, tak? Albo przeszłość, zostajesz w tej przeszłości i nic nie robisz, albo królowa buław, czyli działanie, tak? Czyli zaczynasz działać tak, jak powiedziałam, patrzysz z innej perspektywy, ktoś otwiera ci oczy na pewne sprawy, przechodzisz transformację, tak? Przechodzisz transformację i zaczynasz działać. Królowa buław to kobieta, która ma pomysły, która jest y, mądrą kobietą, pełną też takiego mm, atrakcyjna, może tak, tak? Potrafi współpracować. Ponieważ mamy tu dziewięć buław, yy, tak jakby te buławy rozeszły się na dwie strony i zostaje tylko ta jedna, tak? Dla mnie. Dla mnie ta jedna buława i ona idzie w kierunku właśnie tego y, rycerza, takiego trochę szaleńca, tak? Szaleńca, który pędzi, jest pełen pomysłów, to jeszcze nie jest król, ale Wie, czego chce, tak? Jego problem może polegać na tym, że zabiera się za coś i za chwilę jak gdyby gaśnie, tak? Gaśnie na moment i znowu wraca do tego pomysłu. Dlatego tu pojawia się ta dziewiątka buław, walka tej kobiety, tak? Tej, tej energii, tej osoby, twoja, tak? I zrozumienie, że ta jedna buława to jest to działanie, tak? To jest to działanie potrzebne. Nie walka, tylko działanie. Zamienić wewnętrzny konflikt, walkę z innymi na działanie. Na działanie korzystne dla siebie, tak? No i ostatnia karta, karta rada. Oczywiście kartą radą jest yy, wyruszyć w tą podróż, tak? Wyruszyć w tą podróż. Dla jednych może to być właśnie podróż samochodem, dla innych podróż taka wewnętrzna właśnie razem z tym pustelnikiem po swoim wnętrzu, a dla, właśnie dla innych wyjazd, tak? W sprawie załatwienia, tak? Jakiejś e, sprawy, e, jakiegoś, czyli to będzie to działanie, tak? W kierunku pracy, finansów albo wyjazd z pracy. Także tak to wygląda, taka jest rada, ruszyć, tak? Ruszyć do przodu. To jest zwycięstwo. Rydwan to między innymi zwycięstwo. Jeżeli spojrzysz z innej perspektywy, wyciągnę jeszcze jedną kartę, bo ja lubię tak dopytywać. No i brakowało nam tej, tej, tej królowej. To jest królowa kielichów, tak? To jest królowa kielichów, czyli mamy, mamy królową denarów, tak? Stabilna, stabilna emocjonalnie, szukająca, patrząca yy, z innej perspektywy, tak? Na pewne rzeczy. Mamy królową buław, która chce działać i działa, mądra kobieta. I królowa kielichów robi to rozważnie, ma stabilne emocje, wie, czego chce, jest wrażliwa, empatyczna, tak? I rozumie ludzi. Dlatego pojawiły nam się tutaj, e, brakuje nam tu królowej mieczy. Zobaczymy, czy ma się pojawić, czy nie. Brakuje nam królowej mieczy, która to wszystko odcina, ale jak widzicie, to nie ma być odcięte i słowem, tylko to ma być wewnętrzna podróż i zrozumienie siebie. Pustelnik, tak? Śmierć, transformacja i rydwan, zwycięstwo, tak? Czyli tu nie chodzi o odcięcie czegoś słowem, tylko Zrozumienie tego, co w życiu jest ważne, tak? Ważne są finanse, ważne ta, ta, to, ta podstawa naszego życia, czyli yy, ta sfera finansowa, bez której no niestety nie ma innych rzeczy, tak? Te nasze życie się wali, jeżeli jest niestabilna ta sfera finansowa właśnie, ale mamy królową buław, czyli działanie w tym kierunku, żeby, żeby tak realizować się, spełniać swoje pomysły. No i królowa kielichów. W tej energii to wszystko między innymi yy, realizować, tak? Zrozumienia, empatii, wrażliwości. Dlatego mówię, jeżeli teraz nie wyciągnę królowej mieczy, to znaczy, że jest tak jak mówię, serce, tak? Rozum, serce, działanie. Oczywiście i współpraca. Wyjęłam tutaj e, szóstkę, tak? <laughs> Kochankowie, czyli współpraca, pełna współpraca, pełna miłość i tak zakończę to czytanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i to jest czytanie na dzień osiemnastego październik. Zapraszam na kolejne czytania. Do usłyszenia.